Cześć, tu Marta. Zaczynam sobie nową gierę. Mam piętnastego sierpnia trzydziestego ósmego. Już Natalia mnie zachęcała dawno do tej gry, więc stwierdziłam, a co, pokuszę się. Plus lubię takie klimaty trochę science fiction. Zresztą z tymi robotami od Elona Muska to za niedługo może być to stan faktyczny.
Negocjator na miejscu. Powtarzam, negocjator jest na miejscu.
Dobra. Eee, co my tu mamy? A tutaj mamy tak sterowanie. Dobra. Czy jakaś rodzinka?
Przestań! Nie, nie mogę jej zostawić!
Dobra, ocalimy go. I stabilność programu. A, to kogo tu mamy?
Jezu, błagam, uratuj moją córeczkę!
No to ona.
Nie. Wysyłacie androida?
Proszę pani, musimy iść.
Nie możecie, nie możecie mi tego zrobić! Czemu, czemu nie wyślecie człowieka?
A, żadnych ludzi nie było, laleczko. Lepiej chyba, żebym ja to była, nie?
Po chuj tracić czas i wysyłać do negocjacji androida. Ten skurwiel
Znajdź kapitana Allena.
tylko czeka, żeby zeskoczyć z dachu.
Kapitan Allen. To jest.
Chuj mnie to obchodzi. Moi ludzie ogarną to w sekundę. Dajcie rozkaz. Kurwa. Ja pierdolę, nie wierzę.
No, kapitanie. Here I am.
Kapitan Allen? Jestem Connor, android przysłany przez CyberLife.
Strzela do wszystkiego, co się rusza. Już mi gnój zdjął dwóch moich ludzi. Możemy go rozwalić, ale stoi przy samej krawędzi. Jeśli zleci, to mała też.
O Boże, Boże. Eee.
Obserwowano u niego wcześniej dziwne zachowania.
Nie mam pojęcia. Albo co?
Potrzebuję informacji, żeby działać efektywnie.
Mm. Dobra, zacznijmy od imienia.
Jak on się nazywa?
Słuchaj, liczy się tylko uratowanie dzieciaka. Więc albo ogarniesz tego jebanego androida, albo ja się za to wezmę.
No, ale jakoś go trzeba uratować chyba, co? Aha.
Tutaj coś jest? Nie. A tu? Rekonstrukcja. Hmm. Rekonstrukcja nieukończona? Czemu nieukończona? Wziął sobie, tak? To wypadło. Ej, czemu nieukończona? Aha, tutaj jeszcze, dobra. Zabrał broń ojca, okej. Czyli ukończona rekonstrukcja, zabra-, broń ojca została zabrana. Szanse powodzenia pięćdziesiąt jeden. Znaleziono informację. Czy tutaj mamy jakieś informacje jeszcze? Nie. Ale to mnie ciekawi, że tutaj jest, yy, tak rozwalone. Nic tu nie ma żadnych? No dobra, czyli tutaj nic nie znajdziemy. Idziemy dalej. Idziemy do tego pokoju. To też rozruba jakaś była, to jest takiej... Um, nie słyszało strzałów. Co my tu mamy? Kurde, jakie przezroczyste tablety.
To jest Daniel, najfajniejszy android na świecie. Przywitaj się, Danielu.
Cześć!
Jesteś najlepszy, zawsze będziemy przyjaciółmi.
Daniel. Czemu on takim ten... Why, Daniel?
Dobra, no to już jest przeszukane. Może coś jeszcze będzie? Nie, nic tu nie ma. Dobra. Czekajcie, tu, tu jeszcze jest jakaś łazienka. Aha, czyli w łazience nic. W łazience nic. Tędy żeśmy weszli. Kurwa, się wystraszyłam. Tędy żeśmy weszli, tu żeśmy byli. Dobra, to idziemy w takim razie do salonu. No tutaj całkiem się dużo dzieje.
Do wszystkich zostać na miejscu. Idzie negocjator.
No kurde. Rana postrzałowa. Perforacja lewej nerki śmiertelny uraz brzucha. To, że śmiertelny, no to widzę. Odma opłucnowa. E, coś tu jeszcze mamy? Oczy. Nie żyje. Tu mamy te trzy. Mamy tylko te trzy. A gdzie jest jeszcze jeden? To już żeśmy sprawdzali. A tutaj jeszcze mamy, dobra. Krwawienie dolnej części płuca, krwotok wewnętrzny. Reconstruction. Fajne są te rekonstrukcje. Czyli on sobie siedział po prostu. Ojciec coś trzymał. I upadło tam. Przeanalizowane wydarzenia jeden. Pewnie trzeba po prostu wziąć i przeanalizować teraz ten tablet. Tutaj mamy. Nie? Dobra, to jeszcze raz wrócimy do niego w takim razie. Robimy rekonstrukcję. Aha, tutaj mamy teraz przeanalizować. Dobra. Rekonstrukcja ukończona. Zobaczymy w takim razie, co tam było na tym tablecie.
Twoje zamówienie na Androida A P siedemset zostało zarejestrowane. Cyberlife dziękuję za
Mhm.
Oto jebańcy. Chcieli się go pozbyć. Znowu się wystraszyłam.
Mamy rannego. Powtarzam, mamy rannego, potrzebna ewakuacja.
Widać, że bogoczki jakieś. Bogocze. Dobra, zobaczymy jeszcze tu. Broń jest. To chyba nie jest. O, spójrz na. Widzę, że dalej się gotuje tutaj woda. Także mieli tak jakby taki standardowy dzień. To chyba włącz.
No i co się tak gapisz? Idź sobie stąd.
Rodzina miała zjeść obiad. Czyli tu już nic chyba nie.
Gliniarz jeszcze żyje. Widziałem, jak rusza nogą.
Dobra, no to chyba musimy wyjść na zewnątrz.
Na co my czekamy? Powinniśmy go zdjąć.
No, proszę bardzo.
Odsuń się!
No co za zakładnika.
Jeszcze jeden krok i skoczę!
Nie, proszę, nie, nie!
Matko Bosku.
Witaj, Danielu!
Skąd?
Nazywam się Connor!
Skąd wiesz, jak mam na imię?
Dużo o tobie wiem! Chcę cię z tego wyplątać!
Aha. No tak, jak będą tutaj latać. Zdobądź zaufanie. Eee, empatia.
Jestem androidem! Tak samo jak ty! Wiem, jak teraz się czujesz!
A co to niby zmienia, że jesteś androidem? Działasz przeciwko mnie! Nie jesteś w stanie zrozumieć, co czuję!
O Jezus. Eee, możliwa przyczyna Triemma.
Wiem, że ty i Emma byliście sobie bliscy. Uważasz, że cię zdradziła, ale ona nie zrobiła nic złego.
Okłamała mnie!
O nie, jest jeszcze gorzej.
Myślałem, że mnie kocha. Ale się myliłem. Jest dokładnie taka sama jak inni ludzie.
Danielu, nie!
Eee, defekt, możliwa przyczyna.
Mieli zamiar cię zastąpić i to cię zdenerwowało. Tak było, prawda?
Myślałem, że jesteśmy rodziną.
O, może się stabilizuje? Albo nie, nie wiem.
Że się liczę. Ale byłem tylko ich zabawką, którą się wyrzuca, jak się znudzi.
Nie.
Eee, współczująco. Współczująco.
Słuchaj! Wiem, że to nie twoja wina. Emocje, które tobą targają, to tylko błędy oprogramowania.
Nie. To nie była moja wina. Nie chciałem tego.
Boże.
Kochałem ich. Słyszysz? Ale byłem dla nich niczym. Niewolnikiem od spełniania poleceń.
Ale emocje ma dużo w sobie. Mas, matko jedyna.
Nie mogę już znieść tego hałasu! Każ swoim odwołać helikopter!
No nie wiem, czy opanowana. Najwyżej mnie powieszą.
Proszę! Zrobiłem jak chciałeś!
Racjonalne podejście? Yy...
Posłuchaj, na każdym dachu są snajperzy! Puść zakładniczkę, nie masz innego wyjścia!
Wszyscy mają stąd zniknąć!
Kurwa, spadło powodzenia.
A, a ja chcę samochód. Odjadę i wypuszczę małą za miastem.
Kompromis.
To niemożliwe, Danielu! Wypuść dziecko, a obiecuję, że nic ci się nie stanie.
Wypuść.
Nie chcę umierać.
Prawda.
Zabiłeś ludzi. Po czymś takim będą chcieli cię wyłączyć. Zabicie kolejnej osoby tylko pogorszy sprawę.
Całe życie tylko słuchałem poleceń.
O nie. No i chuj.
Teraz moja kolej, by decydować.
Szybko, szybko. Łapią. O matko boska. No dobra, no ocaliłam dziewczynę, ale... Ale co ze mną? Co ze mną? I co teraz? Misja wykonana. No i good. O to chodziło. No dobra, no przynajmniej ta dziewczynka żyje, nie? Ale kurde, jak on się zbuntował. Ale biedny on był. W sensie tragiczne moim zdaniem to jest. Jakby traktował ich jako rodzinę, a ci go chcieli zastąpić i... I co? Teoretycznie miał być tylko robotem. Bez żadnych uczuć. Oto schemat rozdziału. Możesz tu zobaczyć dokonane przez siebie wybory, jeszcze nieodkryte wersje wydarzeń oraz odblokowane możliwości. Każdy punkt zwrotny daje ci punkty, które możesz wydać w sekcji dodatki. Mm. Dobra.
Aha. Czyli tutaj mamy co okłam i snajperzy strzelili do defekta. No dobrze, dobrze. Zobaczmy teraz piątego listopada. Dobra, czyli coś tu się zaczyna. Czy to będzie znowu Connor?
To najwyższej światowej klasy pomoc domowa. Gotuje dziesięć tysięcy różnych potraw, zna ponad dwieście
Chodź, Zoe, idziemy.
Boże.
języków i dialektów.
Pomyśleć o finansach. Nie zapłacę za to gotówką.
I pomaga dzieciom w lekcjach od podstawówki aż do uniwersytetu.
Tak.
Wow! Skarbie, wygląda świetnie. Tego nam właśnie trzeba.
Chyba takie wybieranie.
To ile on właściwie kosztuje? W tej chwili mamy specjalną promocję na całą linię. siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów z możliwością spłaty w czterdziestu ośmiu ratach. W cenę potrafi za dwuletnia gwarancja na części.
Wcale nie tak drogo. W sensie osiem koła dolarów.
Elektrykę bierzemy.
To gdzie za dwa samochody kupują.
Gratuluję wyboru. W razie włamania albo wykrycia dymu.
Przepraszam, w jakiej cenie jest tamten?
M P osiemset jest odrobinę droższy, ale ma wiele dodatkowych funkcji.
A ja?
Proszę za mną, pokażę.
Dziękuję, załatwione.
Odrobinę droższy i wiele
Mogę go już zabrać?
E, tak, oczywiście.
funkcji, dość działa mi na nerwy.
Available.
No i jest.
Nie mam zamiaru przepłacać.
Nie było łatwo przywrócić go do stanu używalności.
Dobra?
Naprawdę mocno czymś oberwał.
J.
Co mu się właściwie stało?
<clears throat> Wpadł pod auto. Głupi wypadek.
A, rozumiem.
Jakiś taki śliski gość.
Tak czy siak, jest już całkiem na chodzie. Przeszedł tylko reset. Musieliśmy wymazać mu pamięć. To chyba nie problem.
Nie ma sprawy.
Okej. Nazwał go pan?
Ja nie, córka.
A X czterysta. Zarejestruj imię.
Kara.
Mam na imię Kara.
Mhm. No to dobra. To czemu ona nie prowadzi? Jakby, jak już wziął ją jako androida, to pewnie też może prowadzić samochód. Tak mi się wydaje. Chyba że one są tylko do jakichś określonych funkcji, bo tam na przykład ten mówił, ona zna tam, y, dziesięć tysięcy potraw i dwieście języków, a ten drugi zaś był no do obrony, więc nie wiem, czy oni są jakimiś, e, takimi, w sensie są jakieś rodzaje ich. Zastanawiam się właśnie.
W sumie, jeśli chodzi marketingowo, no to lepiej byłoby, jakby były jakieś rodzaje, nie? No bo wtedy muszą być więcej, tak? Do sprzątania i, i takiego do domowych, i jednego do ochrony kolejnego. No ale nie wiem, nie wiem. Ale widać, że... Aha, I lost my job because of Android. Czyli pewnie jest tak, że ludzie są... Połowa się cieszy, że są, a połowa się nie cieszy, nie? No tak, no w sumie jak oni mogą robić wszystko, no to po co? Po co w ogóle ludzi zatrudniać? Więc teraz jesteśmy laleczką. A nie.
Chcesz iść teraz do domu?
Idź, idź do sklepu.
Tak, Alex. Chyba mam dość jak na jeden dzień.
Czekaj, ja, ja pomogę.
O, o, dziękuję.
Czytaj. Tech Addict. Sekrety androidów. Cyberlife, CyberLife projektuje androidy koegzystujące z ludźmi. Projektowanie androidów, które będą akceptowalne przez ludzi, stanowiło dla CyberLife poważne wyzwanie. Jason Graff, dyrektor działu humanizacji w firmie, zdradził w wywiadzie z nami kilka sekretów tego procesu. Pierwsze androidy były idealne, miały idealne twarze i mimikę. Szybko zrozumieliśmy, że jest w nich coś niepokojącego, na co ludzie reagowali antypatią. CyberLife pracował nad humanizacją maszyn, by mogły one trafić pod strzechy i stać się członkami rodzin. Stworzono androidy obu płci reprezentujące wszystkie grupy etniczne, analizujące tysiące głosów, by znaleźć te, które brzmiały najprzyjemniej. Opracowano realistyczny schemat mrugania oraz owłosienie twarzy, proces oddychania i inne właściwości ludzkie. No tak, no nie wyglądają jak ludzie, tylko kółeczko się świeci. To właśnie idealne odwzorowanie człowieka w połączeniu z detalami, których androidy wcale nie potrzebują, okazało się kluczem do sukcesu CyberLife. Mhm. Green Earth. Temperatura na świecie wzrosła o trzy stopnie. No, wiadomo. Wzrosła zmiany klimatyczne. Hmm, dobra, tego nie będziemy czytać. Oj.
Dobra, wychodzimy. W takim razie widzę, że tu sobie pracują androidy. Tutaj sobie jakiś pan siedzi. Tu androidy też są. Same androidy z dziećmi, na, jakby widzę, że rodzicom się nie chce i widzę, że to e, widzę, że to androidy dają miłość dzieciom.
Za tobą dziewiętnaście kilometrów. Zostało jeszcze tylko osiem.
Czyli widzę trenerzy personalni też. Takie miasto. Dobra, zobaczymy może w prawo. Dobra, to idźmy tu. Tu jest pan bezdomny. To jakaś śmieciara.
To miało trafić do sekcji siódmej.
Jasne, brzmi spoko.
A, ja mam G P S-a nawet przecież jestem androidem. Co ja będę tutaj łazić i szukać?
Nadejdzie jeszcze dzień, kiedy
A tutaj co jest?
będziemy musieli zapłacić za tę arogancję. I tego dnia będziemy musieli się gęsto tłumaczyć z bałwochwalstwa. Czemu tak na mnie patrzysz, demonie? Wiem, kim jesteś.
No shit.
Doskonale to widzę. Jesteś tym, z którego pomocą nadejdzie tu zło. To ty jesteś tym, który zniszczy Detroit.
A on ja? Ja tylko przyszedłem po farby. Gościu.
Stworzyliśmy androidy, by nam służyły. Ale sługi
Dobra. Tutaj mieliśmy.
zaczynają nami władać. Nie jesteśmy w stanie żyć bez nich. Są w naszych domach, szkołach, fabrykach.
Nowa linia odzieży Mściciel posiada bioczujniki.
Bellini Paints.
Miejsca są dostępne.
Dobrze, to idziemy po farby. A tutaj taka przyjemna muzyczka, tak.
Identyfikacja zakończona.
Ej, to jest Android też? A nie widziałam tego kółeczka.
Zamówienie numer osiem cztery siedem sześćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Proszę potwierdzić płatność.
On wygląda jak Android A. A, jest, dobra.
Potwierdzam płatność.
Transakcja zakończona.
Ale szybciutko. Nawet nie wiem, ile zapłacił za tę farbę, bo za bardzo się skupiłam ten... Za bardzo się skupiłam na tym. Fajne jest to otwieranie, w sensie <laughs> ten mechanizm sterowania, jeśli chodzi o... E... O. Dobra. A tutaj zobaczmy, co jest tu. Android Temporary Parking. Dobra. Dobrze, no co? Odebraliśmy farby, coś tam się dowiadujemy. Dziewczynka uratowana. Także myślę, że możemy sobie na dzisiaj, e, zakończyć. Dajcie znać, czy Wam się podoba gierka i wpadajcie na naszego Discorda. Także dzięki i cześć!